Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Porozmawiajmy sobie dzisiaj o stacjach ładowania samochodów elektrycznych. Nie tylko o samych samochodach, bo chyba <laughs> to chyba jakaś nowość.
To jakaś nowość.
Wiesz co, ja cały czas uważam, że o tej infrastrukturze mówi się w Polsce niewystarczająco dużo. Właśnie, zanim przejdziemy do tego, o czym chciałbym z tobą rozmawiać. Panie szanowny ekspercie, z czego to wynika, że o samochodach trąbią wszyscy, ale już o tym, w jaki sposób, gdzie, jak to działa, jak je ładować, to już nie ma tak dużo treści na ten temat.
Tak. Zastanawiające pytanie.
Nie, ale serio, tak całkiem serio pytam.
Nie, tak serio, to czy niewystarczająco dużo znaczy to samo, co za mało?
Nie, ale jak sądzisz, z czego to wynika?
Dobra, poważnie. Bo samochody są bardziej nośne? W sensie mało jest, być może mało jest ekspertów, którzy chcieliby się wypowiadać na temat infrastruktury ładowania, bo temat nie jest tak nośny jak samochody.
No.
Oczywiście można krytykować, że jest za mało i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Aha. W sumie wiesz, z drugiej strony to patrząc o tym, jak tankować samochód, też się niewiele mówi, nie?
No tak, też się nie ma, ale to jest taka rzecz tak naturalna, że każdy wie. Mówię o tym tankowaniu paliwem płynnym.
Aha.
Chociaż jest prasa fachowa dotycząca stacji benzynowych, tak?
Jest. Tak, ale to jest fachowa, branżowa, czy jak zwał, tak zwał.
A tutaj powinna być prasa, właśnie taka jest różnica, że stację ładowania możesz postawić wszędzie tam, gdzie masz parking i prąd.
Wiesz co? No właśnie, no właśnie, no dobra, ale skoro, wiesz co, miałem od czego innego zacząć, natomiast burzysz tę moją koncepcję, natomiast niech ci, szanowny panie, będzie.
Więc temat powinien być bardziej nośny.
Gdzie twoim zdaniem w Polsce, nie patrz na to, gdzie twoim zdaniem w Polsce znajduje się, w których sektorach czy w których miejscach najwięcej stacji ładowania?
Przy jakich obiektach?
Mhm.
Dobre pytanie.
Są na to badania. Zobaczymy, czy mógłbyś być panelistą na przykład PSPA. Strzelaj.
Gdzie jest najwięcej stacji ładowania?
3 miejsca poproszę.
3 miejsca.
Uno.
Dobre pytanie, wiesz co, nie zastanawiałem się nad tym, bo tak patrzę trochę przez pryzmat swój, ale to jest dosyć specyficzna działalność, więc ja bym powiedział o tych parkingach zamkniętych, takich półpublicznych, ale parkingi oczywiście tak, przy jakich obiektach? Stacje benzynowe, pewnie supermarkety i tyle, trzeci nie wiem. Obiekty użyteczności publicznej, ale to jest tak ogólne, że pewnie nie ma sensu o tym mówić.
Ech, politykujesz trochę, no ale to ja ci ułatwię.
No jak zwykle. Mhm.
Okazało się, że w jakich 39,5%, czyli dokładnie 762 stacje funkcjonują przy parkingach ogólnodostępnych. Czyli tu miałeś rację.
Ale co to są parkingi ogólnodostępne?
Mimo, nie wiem, nie jest tutaj to zdefiniowane.
No to jest tak ogólne stwierdzenie.
Nie czepiajmy się, w następnym raporcie będzie lepiej.
Okej.
11% przy stacji paliw. Stanowi to 221 stacji. Wynik dobry, panie ekspercie, czy nie bardzo?
Na dzisiaj satysfakcjonujący, ale na koniec roku chciałbym, żeby ten wynik był znacznie wyższy.
Mhm. No dobrze, ale spójrz.
Czy spodziewam się, nie chciałbym.
Gdyby, to wiesz co, to może inaczej. Trochę bardziej skomentujmy te wyniki. Ja je podam, a ty będziesz się do tego odnosił, bo zobacz. Bo w centrach handlowych to jest 19% ogółu stacji, publicznych stacji ładowania w Polsce, czyli 370 stacji. I spójrz, jeżeli w centrach handlowych mamy 370 stacji, a na stacjach paliw 221, to nie uważasz, że te proporcje powinny być odwrotne w tym przypadku? Czy to nie jest tak?
Nie, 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 nie. Dlatego, że na dzisiaj przy tym etapie rozwoju rynku na stacjach paliw zwykle mamy jedną stację ładowania, jeśli taka jest.
Mhm.
Więc, a w centrach handlowych, sam wiesz, również w naszej sieci, tych stacji ładowania potrafi być 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak?
Mhm. Tak.
I na stacjach paliw mamy szybkie stacje ładowania, w centrach handlowych zwykle te stacje normalne. Co to znaczy parkingi ogólnodostępne?
Poczekaj, poczekaj.
Bo poczekaj, poczekaj, bo okej, dobra.
Błagam, błagam, bo mi zaraz przejdziemy do ogólnodostępnych.
Mhm.
Natomiast ja bym jeszcze został na moment przy stacjach paliw versus centra handlowe, bo te proporcje pokazują fantastyczną rzecz, że rynek ładowania samochodów elektrycznych diametralnie różni się od rynku samochodów spalinowych, czy z silnikiem diesla, czy paliwowych.
Dobra.
Wiesz, o co mi chodzi?
Pamiętasz czasy komuny?
Ale jeszcze moment, wiesz, o co mi chodzi, bo spójrz, bo w samochodach z paliwem z napędem konwencjonalnym tankujemy samochód na stacji paliw.
Dobra.
A w przypadku samochodu elektrycznego może się okazać, że kierowcy może tylko raz w roku zawitają na tradycyjną stację paliw, a cały proces będzie wykonywał się zupełnie gdzie indziej.
Ja jeżdżę czasem, hot doga zjeść.
No.
Dobra, poważnie. Pamiętasz czasy komuny?
Mhm. Jest z opowieści, wiesz, ja się urodziłem 7-9, to tak nie bardzo pamiętam.
CPN-y pamiętasz?
Oczywiście, że tak. Do dzisiaj mówię na stacji CPN.
Co można było kupić na CPN-ie?
Dzisiaj czy kiedyś?
Nie no, kiedyś.
To chyba niewiele z tego, co pamiętam.
Paliwo, wycieraczki, może wodę destylowaną, olej, tak?
I tyle. No. Mhm. No nie, no.
A dzisiaj co możesz kupić na wszystko.
Wszystko. No, w cudzysłowie.
Czyli gastronomia przyszła do stacji paliw.
Tak.
No zobacz, to elektromobilność pozwala na to, żeby stacje paliwa przyszły do gastronomii, do zakupów i tak dalej. Czyli wiesz, naturalne będzie to, że więcej będzie stacji ładowania przy obiektach komercyjnych niż na stacjach paliw, bo stacji paliw jest skończona liczba.
Mhm.
Oczywiście centrów handlowych też jest skończona liczba, ale jest ich znacznie więcej.
A co to w takim razie może oznaczać w perspektywie, no powiedzmy 20 lat? Bo Dla koncernów paliwowych. Jak uważasz, jaką powinni przejść drogę, jaką transformację, żeby jednak kierowcy samochodów elektrycznych nie odpływali od nich, wiesz, nie uciekali, żeby nie zmieniali tego punktu ładowania swoich samochodów, że dzisiaj każdy kierowca wie, że żeby zatankować, no na tą czy na tamtą, na jakąś stację paliw musi pojechać. I w perspektywie 20 lat, tak jak na przykład podają koncerny motoryzacyjne, że większość z nich od 35 roku przychodzi tylko na napęd elektryczny albo w zdecydowanej mierze. To co, jak powinny zachować się, gdybyś był strategiem na przykład jakiegoś koncernu paliwowego, co byś zalecał?
Zobacz, jak dzisiaj, co sobie ceni kierowca auta elektrycznego. Tak naprawdę ceni sobie, i to może będzie kontrowersyjne, co powiem, ale w pewnym sensie ceni sobie wolność. Czyli to, że może się naładować w biurze, to, że może się naładować w pracy, to, że może się naładować na działce nawet z gniazdka 230.
Mhm.
I teraz my, kierowcy aut elektrycznych, nie lubimy specjalnie tracić czasu na ładowanie. Taki jest fakt.
Mhm.
Oczywiście są tacy, co jeżdżą na bezpłatne stacje ładowania i sobie tam siedzą i czekają i pracują, bo chcą mieć tą energię za darmo. I czasem się zdarza, że faktycznie jadąc w trasie, siedzimy w samochodzie i czekamy, aż się ten samochód naładuje pół godziny. I teraz, ale w mieście zwykle załatwiamy inne rzeczy. Załatwiamy swoje interesy, robimy zakupy, odpoczywamy, jesteśmy w fitness klubie, wszystko jedno, tak? Czyli to ładowanie jest robione niejako przy okazji. I teraz, żeby umilić czas kierowcom w czasie podróż między miastami, trzeba zbudować taką infrastrukturę, która ma zastąpić stację paliw. Czyli te stacje pewnie będą wyglądały trochę inaczej. Pewnym przykładem są huby ładowania sieci EcoN, gdzie przemodelowany jest ten model obsługi klienta. Czyli dalej mamy tradycyjne hot dogi, ale mamy też taki pokój, żeby odpocząć, gdzie można sobie wejść, usiąść, obejrzeć wiadomości w telewizji, czyli taki trochę inny styl tankowania czy ładowania tego samochodu. Więc
Kiedyś pokazywaliśmy taki hub Audi, który zrobiło, tak, że możesz sobie wejść, taki lunch VIP można by troszeczkę nazwać to.
coś takiego. Wyobrażasz sobie, żeby jechać w mieście, w Warszawie na stację paliw, żeby naładować samochód? No i co tam będziesz robił? No nie, raczej pojedziesz do centrum handlowego czy do jakiegoś miejsca użyteczności publicznej innego, żeby naładować auto, bo wtedy możesz coś zrobić pożytecznego, nie tracisz czasu.
No dobra. Ja to rozumiem, w pełni się z tym zgadzam, ale po pierwsze nie odpowiedziałeś na moje pytanie, co twoim zdaniem powinny zrobić stacje, koncerny paliwowe, by jednak za te 20 lat tych kierowców trzymać przy sobie, to po pierwsze. A po drugie, druga rzecz, która płynie z twojej wypowiedzi, to takie firmy jak właśnie EcoN wspomniany przez ciebie, który buduje huby, za chwilę się okaże, że to on wchodzi w buty koncernów paliwowych. Wiesz, to się niesamowicie zmienia.
Dokładnie tak.
No ale wróćmy do tych koncernów. Co
Czy chcesz, żebym napisał strategię dla koncernów paliwowych?
wymyślił? Co byś zrobił? Nie, no ale tak całkiem serio pytam.
Na miejscu koncernów paliwowych?
Wiadomo, że ich sprzedaż paliwa to może... Znaczy nie, to chciałem powiedzieć, że to może nie jest główny biznes. Nie, to jest główny biznes, więc
Wiesz co, jeżeli mają miejsca atrakcyjne, takie, gdzie można postawić hub ładowania samochodów elektrycznych z ładowarkami wysokiej mocy na trasach, no to jest miejsce, żeby tam te ładowarki budować.
Mhm.
Tam klient zawsze będzie, bo będzie musiał się naładować. Trochę nie ma wyjścia, tak?
Mhm.
Tak jak stacje benzynowe na autostradach. Ludzie się tankują, mimo że paliwo kiedyś było droższe znacznie na stacjach przy autostradach niż na stacjach w mieście, powiedzmy, tak?
Mhm. Mhm.
Więc atrakcyjne miejsce na drogach przelotowych, jak najbardziej tak, tam kierowca musi podjechać się naładować. Tylko trzeba spowodować, żeby ten kierowca chciał się ładować na tej, a nie na innej stacji, w tym obiekcie, a nie na obiekcie konkurencji.
No, to już jest, wiesz, marketing.
No i to jest już rola
Marketing, lojalizacja i tak dalej.
strategów i departamentów rozwoju właśnie firm paliwowych, które budują sieci stacji paliw.
Aha. Mówimy o bardzo długiej perspektywie czasowej, bo ja powiedziałem, że to w kontekście 20 lat na przykład ta zmiana mogłaby nastąpić. Powiedziałeś fajną rzecz, że dzisiaj te huby oferują nie tylko same, przynajmniej na świecie, w krajach nieco bardziej rozwiniętych od nas, nie tylko same stacje ładowania szybkie, tylko właśnie miejsce wypoczynku, obejrzenia jakiegoś programu, czy może, nie wiem, pogrania na <laughs> PlayStation, czy Bóg wie co jeszcze na przykład.
Wiesz, no jeżeli jest stacja wysokiej mocy, to wystarczy, że zatrzymasz się w nocy przy takiej stacji, wejdziesz do łazienki, odświeżysz się trochę, kupisz sobie kawę, herbatę, nie wiem, coś zjesz, minie 20 minut, możesz wsiadać, jechać dalej.
Ale właśnie, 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 do tego zmierzam. Dzisiaj pełne naładowanie na szybkiej stacji samochodu, no powiedzmy, może trwać nieco ponad godzinę, nie?
Tak.
No, przynajmniej do 80% będzie pewnie krócej.
Na stacji takiej, powiedzmy,
W perspektywie kilku czy kilkunastu lat zakładam, już absolutnie w ogóle nie dotykam wodoru, ale że technologia ładowania samochodów bateryjnych być może pójdzie tak mocno do przodu, że ten proces niesamowicie się skróci. Jest na to szansa, czy...
ale on już się skraca. Jeżeli mamy stacje ładowania, które mają większą moc niż 50 kW i samochody, które potrafią ładować się 80, 90, 125 i więcej, no to takie ładowanie nie trwa już, tak jak mówisz, godzinę, tylko trwa pół godziny, 40 minut.
Mhm. Mhm. Bingo. To w takim razie pytanie, czy te, nie wiem jak to nazwać, te miejsca, które są obecnie budowane, te mini hotel, no nie hotel to za dużo słowo, czy takie mini kluby, czy coś takiego, czy to jest działanie przyszłościowe? Bo wiesz, chodzi o to, że za te kilka lat, może to jest fajny pomysł na teraz, na dzisiaj, bo za te kilka lat kierowcy, którzy gdzieś tam jeżdżą w dalekie trasy, to będą rzeczywiście zjeżdżali na jakieś 15-20 minut, nie więcej. Więc tam wystarczy przysłowiowa kawa, ten hot dog, czy może jakieś bardziej wyszukane, zdrowsze dania.
No, wiesz, no, wydaje mi się, że każdego kierowcę stać na to, żeby raz na 200 km zjechał na 15 minut, chwilę odpoczął, wtedy samochód się doładuje, jechał kolejny 200 km czy 300, tak?
Mhm. Z drugiej strony takie miejsca mega budują po pierwsze wizerunek, po drugie dają jakość, taką satysfakcję klienta, więc no to robi robotę, mówiąc bardzo, bardzo kolokwialnie.
Wiesz, jeśli jeszcze mówimy o tym, że te stacje są przy autostradach i jest tam kawałek terenu, no to wizerunkowo, ale też ekonomicznie Można zbudować farmy fotowoltaiczne, może tam być jakiś wiatrak.
Mhm. No ale z drugiej strony, wiesz, placyk zabaw dla dzieci, no to jest, cały czas uważam, że dzieci to jest, i dzieci zawsze <laughs> będą, i to jest ten segment, na którym się zarabia krocie.
Tak. Jest to pole do popisu na pewno marketingowców.
Tak. No dobrze, wróćmy jeszcze do tych 5 najpopularniejszych miejsc, gdzie stoją stacje ładowania samochodów elektrycznych. Poza parkingami ogólnodostępnymi, stacjami, tak?
To ja mam do ciebie pytanie. Czy stacja przy centrum handlowym na parkingu to nie jest parking ogólnodostępny, czy to jest... Nie znamy kategorii. Nie, dobra, nie czepiajmy się, okej.
Michał, nie czepiajmy się. Nie, nie czepiajmy się. Dzisiaj ja nie krytykuję, ja dzisiaj pytam. Pewnie gdybyśmy sami sporządzali taki raport, pewnie moglibyśmy zrobić to nieco inaczej, ale fajnie, że takie rzeczy powstają.
Bardzo, bardzo mnie cieszy to, że przy hotelach są stacje ładowania.
No i teraz mamy kolejną kategorię właśnie hotele. 15,5% w skali wszystkich stacji ładowania w Polsce, co przekłada się na 302 sztuki. 302 stacje w hotelach w Polsce. Czy to jest fajna liczba? Według mnie chyba tak.
Ja wybieram hotele, gdzie jest stacja ładowania samochodów elektrycznych.
Wiesz co, moglibyśmy się, już teraz nie będę tego robił, ale może warto byłoby się pokusić o sprawdzenie, ile w ogóle, jaka jest liczba hoteli w Polsce całkowita i odnieść to do tych 302 sztuk. Ciekaw jestem, sam jestem ciekaw, jaki to jest procent i przy jakich hotelach. Czy to są, wiesz, pięcio, czy na przykład dominują czterogwiazdkowe, czy trzygwiazdkowe. Z waszej perspektywy, jakie hotele stawiają stacje?
Nie ma reguły. Oczywiście te lepsze hotele są bardziej zainteresowane. Te 3-4 gwiazdkowe to tak. Natomiast tu też ten rynek będzie się rozwijał w taki sposób, że również te hotele, które przyjmują gości na dłużej, czyli ośrodki wypoczynkowe, tak można powiedzieć. Te duże hotele,
Mhm.
do których przyjeżdżają rodziny na wakacje, tamtych stacji ładowania powstanie znacznie więcej.
Zresztą cała agroturystyka, która nie wiem, czy jest objęta w hotelach, no bo tu mówimy już o różnego rodzaju pensjonatach, czy nawet nie pensjonatach, nawet gospodarstwach, do których ludzie z dużych miast coraz częściej chętniej wyjeżdżają, różnego rodzaju glampingi i tego typu rzeczy. Nie wiem, czy do tej kategorii się zaliczają, a myślę, że tamte stacje powinny powstać.
Rynek już się na tyle zmienił i świadomość potrzeby posiadania stacji ładowania samochodów elektrycznych przez właścicieli hoteli i pensjonatu jest tak duża, że inwestycja w stację ładowania dzisiaj nie zwala ich z nóg.
Mhm.
Oni mówią, że to nie jest już, to nie jest taki koszt, który by był jakąś barierą, żeby taką infrastrukturę wybudować.
No wiesz, ja gdybym dzisiaj zarządzał chociażby polami kempingowymi na Helu, czy tam przez cały półwysep, nie tylko mówię o chałupach, to tam aż się prosi, żeby tych stacji postawić. Przecież tam są setki samochodów. No i podejrzewam, że coraz więcej, ja już widziałem kilka elektrycznych, a pewnie takich będzie całkiem, całkiem sporo co jakiś.
Kilka elektrycznych samochodów widziałeś?
No, ale <laughs> na kempingu.
Ja dzisiaj widziałem kilkanaście.
Nie, w zeszłe wakacje na kempingu.
Okej.
No i ostatnia kategoria, czyli salony samochodowe.
Niby naturalne, natomiast tu z kolei ja nie jestem w 100% przekonany, czy rzeczywiście w salonach samochodowych, pomijam te, które wydają, wiesz, tam na potrzeby własne, czy te stówki powinny być?
No tak, powinny być.
Ale ja z punktu widzenia klientów, nie z punktu widzenia potrzeb salonu samochodowego, bo to wtedy mogą sobie zrobić stację prywatną, których statystyk nie będzie widać.
No i to jest dobre pytanie. Powiem tak, jeżeli masz już stację przy salonie, która obsługuje samochody demonstracyjne, samochody te, które wyjeżdżają do klientów, to czemu by jej nie upublicznić? W sensie nie spowodować, żeby ta stacja miała mieć możliwość zaoferowania usług ładowania dla klientów zewnętrznych.
Mhm. No mówimy o tym cały czas, teoretycznie tak.
Mówimy o tym cały czas, więc jeżeli masz już poniesioną inwestycję w taką stację ładowania i potem musisz tylko spełnić wymogi ustawy o elektromobilności, czyli wymalować miejsce i ją oznaczyć, a ta stacja i tak jest inteligentna, bo musi być zarządzana, no to czemu nie spowodować, żeby była szansa, żeby tam jakiś kierowca podjechał? I myślę, że tacy klienci się zdarzą po prostu.
Mhm. No dobra, przekonałeś mnie poniekąd. O miastach rozmawialiśmy tydzień temu, więc dzisiaj się do tego nie będę odnosił, kto wygrywa. Jest jeszcze tutaj na grafice obok pokazany udział głównych operatorów. Numer 1 Greenway, 2 Orlen, trzecie miejsce Lotos, no i dużo, dużo dalej i cała reszta. To wymaga jakiegoś komentarza, ewentualnie spojrzeć na to, jak to będzie wyglądało w przyszłości.
Nie, no myślę, że to bardzo podobnie będzie się rozwijać. Pojawi się pewnie jeszcze dwóch nowych operatorów obok takich operatorów jak Noxo czy Revnet, które eProsument pewnie i jeszcze jeden, które będą korzystać z naszego systemu.
To na przykład. Mhm.
eProsument już aplikacja jest gotowa. Także
No wiesz, ale tutaj mówimy o udziale stacji, o liczbie stacji, czyli prosument twoim zdaniem ma takie możliwości i taki potencjał, żeby no, te kilkadziesiąt, jeśli nie kilkaset stacji postawić w najbliższych latach?
tak. No nie inwestuje się w system white label, w budowę własnego systemu po to, żeby postawić 10 stacji. Tylko tych stacji musi być kilkadziesiąt, jak nie więcej.
Mhm. A, no to ciekawe, co mówisz.
Także jestem spokojny.
No dobra, zostawmy na moment ten raport, chociaż pewnie jeszcze kilka ciekawostek bym z tego wyciągnął. Natomiast kolejny niesamowicie ciekawy temat i który wręcz szeroko komentowany, to pożary samochodów elektrycznych. Wybuchają, palą się. Jest to mit poniekąd. Ale żeby nie było, że tylko <laughs> ja sobie to wymyśliłem i chcę zdementować wszystkie złe rzeczy związane z plotkami dotyczącymi pożarów samochodów elektrycznych, to z kolei powstał taki raport, który to potwierdza. Oczywiście on został zrobiony w Ameryce, tutaj Orpa go omówiła i spójrz, jakie ciekawe statystyki z tego wychodzą. Całkowita liczba pożarów, która która dotyczyła zarówno hybryd typu plug-in, typu samochodów benzynowych i samochodów elektrycznych. Oczywiście ja mam świadomość tego, że samochodów elektrycznych cały czas po drogach, zarówno w Polsce, w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych porusza się tak, znacznie mniej, ale właśnie o to chodzi.
No ale masz pożary w przeliczeniu na 100 tysięcy sprzedanych pojazdów.
To jest w przeliczeniu na 100 tysięcy. No i spójrz, jak to wygląda. W przypadku hybryd to jest całkowita liczba pożarów 16 tysięcy, w przypadku samochodów benzynowych prawie 200 tysięcy, a w przypadku samych elektryków 52.
Myślę, że ta pierwsza liczba, pierwsza kolumna jest bardziej wymowna, bo tu mamy pożary w przeliczeniu na 100 tysięcy sprzedanych pojazdów.
Mhm.
I zobacz, że stosunkowo najwięcej jest tych pożarów w hybrydach typu plug-in.
Tak.
Co wynika, że one tam jednak są też benzynowe i patrząc na statystyki benzyny, czyli to wiesz, ciężko ocenić, co było przyczyną tego pożaru. Tutaj pewnie by trzeba było to rozgraniczyć na to, czy to był układ napędowy elektryczny, czy to był układ napędowy konwencjonalny przyczyną tego pożaru, a może zwarcie instalacji elektrycznej.
Mhm.
No to jest, to jest ciężko to ocenić. Natomiast faktycznie samochody elektryczne pod kątem bateryjne, pod kątem ryzyka pożaru są najbardziej bezpieczne na świecie, z tego wynika, tak?
Bateryjne. Bateryjne, bądźmy precyzyjni. No z tego wynika i to są fakty. W związku z tym, skąd ten zły PR i po prostu, wiesz,
Boimy się tego, czego nie znamy.
no chyba tak by trzeba było to odpowiedzieć. W ten sposób trzeba byłoby odpowiedzieć. No i teraz, jeżeli mamy takie badania, twarde liczby, może zaraz do tego dojdziemy, niepodważalne, kompletnie.
O, na dole masz, patrz przyczyny.
W związku z tym dyskusje na temat tego, czy w samochodach podziemnych powinny parkować samochody, w parkingach, już zapędziłem się, powinny parkować samochody elektryczne, a tym bardziej czy się ładować, mogłoby się wydawać, że kompletnie nie mają uzasadnienia.
W parkingach podziemnych. Myślisz, że za kilka lat, kiedy elektryki będą bardziej popularne, będzie zakaz wjazdu benzyn i diesli do parkingów podziemnych?
<laughs> Nie wiem, wiesz, ale słuchaj, można mówić jedno, ale jeżeli masz do czynienia z liczbami, to ktoś kiedyś powiedział, że no z faktami i z liczbami się nie dyskutuje, no po prostu.
Okay. No nic dodać, nic ująć.
Alleluja. No dobra, a propos, niedługo. Słuchaj, chciałeś tabelkę numer 2. Wycofanie z powodu zagrożenia pożarowego w pojazdach benzynowych i elektrycznych. No proszę, omawiamy.
No, mamy trochę, tak? Hybryda, przyczyna akumulator. Tutaj jest parę modeli wycofanych. Ciekawe, które to, ale rynek amerykański to można się domyśleć.
Nie. Mhm.
No, ale faktycznie benzyna, spięcie elektryczne, benzyna, akumulator, akumulator.
No tak, ale wiesz co, bo niektórzy nas słuchają, nie wszyscy widzą, ale spójrzmy na same liczby. Patrz, jeżeli mamy liczbę wycofanych samochodów z rynku, mówimy o bateryjnych, tutaj mamy z powodu akumulatora 70 tysięcy, łącznie 150 tysięcy, a benzynę liczmy.
Tak. 150 tysięcy razem. A benzyny mamy, oj, grubo ponad milion.
No hello.
Tak, bo mamy tutaj tak.
I co ciekawe, w przypadku samochodów bateryjnych dwukrotnie występuje akumulator. Jeżeli dołączymy do tego jeszcze hybrydy, gdybyśmy to nawet razem spięli, to główną przyczyną jest akumulator. W przypadku samochodów benzynowych główną przyczyną możliwych pożarów czy zagrożenia pożarowego mamy nie akumulator, ale wyciek paliwa, no okej, no groźne.
Ale bardzo mały udział.
Ale masz spięcia elektryczne.
Głównie spięcie elektryczne.
Ostatnio słuchałem opowieści znajomego, który kiedyś jechał samochodem gdzieś tam dosyć daleko i na autostradzie mu auto się zapaliło. No, przyczyną było właśnie, że mechanik coś tam trochę źle, nie do końca podłączył tak jak powinien podłączyć. Oczywiście to już jest kwestia, wiesz, mechanika, tego, który to reperował. Natomiast no tutaj te spięcia elektryczne są ewidentnie widoczne. Czyli możemy powiedzieć, że samochody bateryjne pod kątem zagrożenia pożarowego są wbrew pozorom znacznie bardziej bezpieczne od samochodów z napędem konwencjonalnym. I znowu zamykamy dyskusję, ucinamy temat.
Następny proszę.
No widzisz, jakie dzisiaj mamy fajne tematy. Zostańmy jeszcze na moment przy infrastrukturze. Tutaj z kolei Orpa opublikowała też kolejne bardzo fajne badanie. Powołują się na firmę Raport Linker, z której wynika, że w 2021 roku rynek infrastruktury ładowania samochodów elektrycznych przekroczył wartość 8,8 miliarda dolarów. Oczywiście mówimy w ujęciu globalnym. Natomiast spójrz, w 2028, czyli już za mniej niż 10 lat, będzie on wynosił ponad 23 miliardy dolarów. To jest kolosalny wzrost. Cieszysz się? Wiesz, słuchaj, ty to wiesz, ja to wiem, ale ja uważam, że tego typu liczby trzeba pokazywać, ponieważ liczby przemawiają do wyobraźni. Myślę, że to nie są tylko i wyłącznie same prognozy, tylko coś więcej. No, prognozy poparte analizą rynku i faktami.
To dwa słowa komentarza, jeśli jeszcze odnośnie infrastruktury.
Mhm.
Coraz więcej klientów w budynkach komercyjnych czy przy parkingach komercyjnych pyta o stacje typu wallbox, ale DC, czyli prądu stałego. I co na to odpowiadają producenci? Mówią tak, wprowadzamy za chwilę, czyli w tym roku, wallboxy DC, które będą miały moc 40, 50 i 60 kW.
Czyli tu już nie będzie potrzebna taka olbrzymia...
Nie, będzie bardzo ładny wallbox do powieszenia na ścianie w garażu czy na słupku i on będzie znacznie tańszy od stacji tej stojącej DC.
Mhm.
Oczywiście jednomiejscowy, będzie jeden punkt ładowania. Ale to znaczy, że Szukamy szybkich rozwiązań. I teraz wallboxy, które będą sporo tańsze, DC od stacji DC stojących dzisiaj, o mocy 40, 50, 60 kW, to będzie odpowiednik dzisiaj znacznej większości stacji dużych stojących, które mają też moc 50.
Mhm.
Więc ta jakość ładowania w Polsce należy zakładać, że bardzo się poprawi i będziemy też się mogli szybko ładować w miejscach, do których podjeżdżamy na chwilę i ta dostępność infrastruktury pod tym kątem będzie znacznie większa.
A jak rozwiązać w takim razie rosnący albo no, ewidentnie rosnący problem przyłącza czy braku mocy? No bo wiesz, bo z jednej strony osiągniemy troszeczkę sytuację nieco patową. Technologia będzie pozwalała na to, żeby zamontować urządzenie, czytaj stację ładowania szybką w postaci wallboxa, z której będzie można korzystać. Nie będzie droga, czyli nie będzie kosztowała, ile teraz kosztuje szybka stacja? Ponad stówę, nie?
Tak, no to to będzie kosztować powiedzmy połowę tego. No dobrze, Paweł, ale
No to będzie. No i wiesz, co będzie te 50 tysięcy dla inwestora jest, zakładam, do przyjęcia.
jeżeli dzisiaj...
Ostatnie pytanie. No i wiesz, no i pojawi się ten problem, według mnie, być może na coraz większą skalę będzie on, ludzie już o tym mówią, o tym przyłączu, że jest ciężko.
No dobrze, ale jeżeli powiemy dzisiaj, że zamiast budować... Mówi się o tym, że stacja wallbox na własnym miejscu garażowym to będzie kiedyś w budynkach wielomieszkalnych, wielorodzinnych.
Mhm.
To będzie luksus, bo w budynku jednorodzinnym to jest standard, można sobie powiesić stację.
Standard. Czyli lepiej mieć własne gniazdko.
Tak. No ale to w Polsce tak się nie da. I teraz tak.
Mhm.
Jeżeli mówimy o tym, że na parkingu możemy postawić 6 punktów ładowania, kto pierwszy, ten lepszy, potem moc się skończy, to trzeba podjąć taką decyzję strategiczną, że nie budujemy 6 punktów ładowania, tylko budujemy 6 punktów 6 razy 22, no to każdy wie ile jest. Ale jeżeli zbudujemy dwa wallboxy o mocy powiedzmy 50 kW, to tej mocy będzie potrzebne mniej. A jakość ładowania dostarczona dla mieszkańców, zwłaszcza sprawnie obsługiwana przez system dostępowy do stacji ładowania, będzie znacznie wyższa.
Mhm.
I teraz ja na to patrzę trochę z innej strony. Cały czas technologia dotycząca oszczędzania, optymalizacji zużycia energii w budynkach komercyjnych czy mieszkalnych się poprawia. Czyli uważam, że wszelkiego typu urządzenia energooszczędne, trochę świadomość mieszkańców, żeby oszczędzać energię, wypłaszczenie tego profilu spowoduje, że nawet my trochę urwiemy tej mocy, która dzisiaj jest potrzebna do zasilania takiego bloku, poprzez oszczędności przeznaczymy ją właśnie na to, żeby móc dostarczyć dobrej jakości ładowanie do samochodów, które tam parkują.
I zamykając taką piękną klamrą całą dzisiejszą naszą dyskusję i to, co odnosząc się do tego, co właśnie przed chwilą powiedziałeś, że znacznie ważniejszym od samych stacji ładowania i rozwiązaniem bolączki związanej z przyłączem czy mocą będzie system, który tymi stacjami będzie zarządzał. Nie tylko w ujęciu jednej wspólnoty, tylko po prostu może, wiesz, jakiś taki, piję trochę do was, ale no to jest chyba ten kierunek, prawda? To jest to rozwiązanie.
To jest klucz do tego, żeby dostarczyć dobrej jakości usługi ładowania.
Mhm.
No to pięknie. Cześć, Michał.
Cześć, Paweł.